Francuzi być może nie zawsze są kojarzeni z ludźmi, którzy potrafią zrobić jakieś wybitne sportowe samochody, a raczej z ludźmi, którzy stworzyli takie auta jak Citroën 2CV, Peugeot 106 czy Renault Clio, które są bardzo udanymi konstrukcjami, względnie tanimi i przeznaczonymi dla szerokiego grona odbiorców. Natomiast w tym odcinku pokażę i udowodnię Wam, że Francuzi również potrafią stworzyć ciekawy samochód, który nie będzie wolny. Pierwsze spośród aut i przy okazji jedno z bardziej współczesnych to nowa Alpine A110. Nowa Alpine A110 to oczywiście wskrzeszenie legendy sprzed lat, która na zawsze zapadnie w pamięć fanów motoryzacji. Taką nową Alpiną miałem okazję jeździć i szczerze, jak do tej pory jest to najlepszy samochód, jaki kiedykolwiek prowadziłem. Lekkość i zwinność tego samochodu jest po prostu wybitna. A mimo tego, że nie ma jakiejś porażającej mocy, to zapewnia niesamowite, wybitne wręcz wrażenia z jazdy. Silnik 1.8 turbo ma zaledwie 252 konie mechaniczne, auto waży nieco ponad tonę i taki zestaw potrafi przyspieszyć do setki w 4,5 sekundy. Jak dla mnie recepta na samochód niemalże idealny. Słuchajcie, jeżeli szukacie samochodu, który będzie Wam dawał fan z jazdy, waszym wyborem powinno być Alpine. Koniec, kropka. Nie ma po prostu jakiejkolwiek dalszej dyskusji w tym temacie, serio. Biorąc pod uwagę to, że Alpine A110 jest zasadniczo rzecz biorąc produktem Renault, to przedstawię Wam jeszcze jeden ichniejszy samochód posiadający, tak samo jak Alpine, silnik umiejscowiony centralnie i napęd na tylną oś. Renault Clio V6, które zresztą było produkowane w fabryce Alpine. Powstało niecałe 3000 egzemplarzy tego małego potwora, który z standardowym Clio wspólną ma zasadniczo tylko nazwę. Auto zamiast tylnej kanapy posiada silnik, co oczywiście wymusiło mnóstwo zmian konstrukcyjnych, nie wspominając o wyglądzie zewnętrznym. Clio V6 wychodziło w wersji PH1 i PH2, czyli jak pewnie renówkowicze wiedzą, PH to skrót od Phase, a więc od angielskiego faza. Faza 1, faza 2 chodziło tak naprawdę o wersję przed i poliftową, gdzie zarówno jedna, jak i druga posiadały V6 o pojemności 2,9 litra. Natomiast ta poliftowa wersja była nieco mocniejsza, miała 254 konie mechaniczne i przyspieszała do setki w 5,8 sekundy. Ale to wyrecytowałem.
Myśląc o samochodach francuskich, bardzo często zapominamy o marce Bugatti, która to jest właśnie francuskim przedsiębiorstwem. Dziś natomiast ode mnie kilka słów na temat Bugatti eb110. Dlaczego EB, a nie Veyron? Dlatego, że Veyron powstał już przy współpracy z Volkswagenem, a więc skupmy się stricte na tym modelu z francuskim rodowodem. Ten model to samochód wyprodukowany ku czci 110. rocznicy urodzin założyciela marki Ettore Bugattiego. Stąd też wzięła się jego nazwa, ponieważ literki EB są skrótem od jego imienia i nazwiska. Samochód jak na swoje czasy był arcyciekawy. Posiadał zasadniczo całą karoserię wykonaną z włókna węglowego oraz kewlaru. Taki zabieg miał pozwolić na maksymalne zredukowanie masy tego samochodu, natomiast mimo to auto ważyło ponad 1600 kg, natomiast to było za sprawą przede wszystkim zastosowanego w nim napędu na 4 koła. eb110 rozwijał maksymalną prędkość 341 km na godzinę, co czyniło go najszybszym samochodem świata w latach 1991 do 1992, aż do czasu zaprezentowania McLarena F1. Do napędu tego samochodu służył poczwórnie turbodoładowany silnik, jak to w ogóle brzmi, poczwórnie turbodoładowany silnik V12 o mocy 560 koni mechanicznych, który pozwalał na przyspieszenie tego samochodu do setki w czasie 3,4 sekundy, co nawet jak na dzisiejsze czasy jest bardzo, bardzo dobrym wynikiem. Kolejny samochód w naszym zestawieniu to tak naprawdę efekt uboczny powstały na wskutek tego, że marka Renault chciała rywalizować w rajdach. Renault, by uzyskać dla jednego ze swoich modeli homologację, musiała stworzyć jakiś tam nakład produkcyjny. I tak też powstało Renault 5 Turbo, napędzane czterocylindrowym silnikiem 1.4 umiejscowionym centralnie. Auto oczywiście powstało na podwoziu Renault 5, natomiast pierwsze 400 sztuk potrzebnych do homologacji nazywało się Turbo 1. Pozostałe 4600 sztuk nazywało się Turbo 2 i w Turbo 2 wiele spośród części aluminiowych przykładowo zostało wymienione na stalowe i była to taka, można powiedzieć, nieco bardziej budżetowa wersja właśnie Turbo 1. Auto ważyło niecałą tonę, a generowało moce od 160 do 350 koni mechanicznych, gdzie te 350 koni mechanicznych było osiągane w wersji Maxi 5 Turbo, a więc tej odmianie już stricte rajdowej.
Wspominając o Renault 5 Turbo, trudno jest nie wspomnieć o Peugeotie 205 Turbo 16, który to powstał po to, by móc rywalizować na łamach rajdowej grupy B. Samochód został wyposażony w napęd na 4 koła, silnik umiejscowiony centralnie i historia tutaj była bardzo podobna do tej z wcześniej wspomnianego Renault. Auto powstało po to, by marka mogła dla tego modelu uzyskać homologację do startu w rajdach. Mocowo Peugeoty miały od 200 do 320 koni mechanicznych, gdzie 320 koni mechanicznych było oczywiście w tej najmocniejszej rajdowej odmianie. Takie moce natomiast były krzesane z silnika o pojemności 1,8 litra i moc była, myślę, że w zupełności wystarczająca do konstrukcji ważącej około 1200 kg. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Nawet jeśli nie jesteście fanami francuskiej motoryzacji, to przyznacie, że Francuzi potrafią nawet w dalszym ciągu zrobić jakieś ciekawe auto z prawdziwym pazurem. Jeśli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco z naszymi produkcjami i wpadajcie na naszego Instagrama, bo tam jeśli lubicie jakieś ładne zdjęcia samochodów przykładowo, to takie właśnie staramy się tamże wrzucać. Dzięki wielkie, do zobaczenia. <laughs>